Hej kochani, z tej strony Laura i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim vlogiem podsumowującym w sumie pierwszy miesiąc moich studiów, czyli cały październik. Będą jakieś luźne klipy z uczelni, z życia poza uczelnią. Będą też fajne filmiki ze święta dyni, w sensie z ogrodów dyniowych i z targów minerałów, także mam nadzieję, że Wam się spodoba i miłego oglądania. Hej kochani, dzisiaj jest sobota i właśnie wróciłam sobie z moją przyjaciółką Martyną, byłyśmy na giełdzie minerałów, takich międzynarodowych i tam było tak cudownie, zaraz Wam w ogóle wstawię klipy, ale zaraz zrobię haul kamieni, ponieważ bardzo lubię, w ogóle Wam tutaj już pokazuję, co sobie kupiłam. Więc pierwszą rzeczą jest aragonit, czy tutaj będzie widać? O, ogólnie on nie jest najpiękniejszym kamieniem, jaki widziałam, aczkolwiek on po prostu tak bardzo przykuł moją uwagę i miał fajne właściwości, więc stwierdziłam, że muszę go kupić i to jest właśnie aragonit. No, a właśnie drugą rzecz zaraz odpakuję tutaj z wami, byłam w woreczku, jeszcze jest cała mokra i to jest w ogóle geoda kwarcowa i ona jest taka, czy to się teraz przybliży, nie wiem, czy widać, o, ale tak to wygląda. I to jest ogólnie, to była taka bryłka i ona była jeszcze cała brudna, bo to jakby cały czas jak pan ciął, to leciała woda, więc to było całe takie jeszcze z błota. Pan po prostu przecinał te kamienie na pół i po prostu wybierał się kamień, który ci się podobał.
Hej kochani, dzisiaj mamy niedzielę i dosłownie za 2 minuty wychodzę, ale jadę dzisiaj do Galerii Północnej na dach z moją koleżanką właśnie, ponieważ tam są taki jest ogród dyni, coś takiego i właśnie będzie tak bardzo jesiennie, jest już czas na sweterek i no już się nie mogę doczekać.
Właśnie przed chwilą wróciłam z ogrodu dyni, tak. Jejku, powiem Wam, było tak przepięknie, że jak jesteście w Warszawie, to do końca października, ojejku, do końca października bardzo, bardzo Wam polecam, bo naprawdę było przepięknie. To jest na dachu jakby Galerii Północnej. W ogóle tam były jakieś, wiecie, takie piaskownice z kukurydzy, w ogóle bardzo dużo takich atrakcji dla dzieci, ale jakieś, wiecie, fajne miejscówki na foty, albo fajne jedzonko i w ogóle piękne widoczki, to bardzo, bardzo polecam i było przepięknie. I no, i jutro już na zajęcia, ale zaczynam od szwedzkiego, także jestem przeszczęśliwa.